Witajcie, z tej strony Kuba i jesteśmy w szatni Monday Night Raw w trzecim odcinku z trybu kariery w WWE 2K24.
It is an absolute crime the position that Roman Reigns has put you in. The cloud now hanging over your reign as WWE Universal Champion belies your effort. I know you fought like hell to win the title.
You're damn right I did.
A fine achievement that the WWE Universe nonetheless looks askance at. Unfortunately, Reigns beat Cody as much as you did. Perhaps.
People think Cody would have won? Great. Tonight we face each other again, one on one. I'm ready to prove to you and the WWE Universe that I deserve to carry the title.
Bardzo, bardzo dobra postawa Andy'ego Severide'a, naszej postaci.
Good laugh. You can't let the world define you. You have to define yourself.
And now I'm going to define myself as the <laughs> undisputed WWE Universal Champion.
Love to hear it. Now, if you'll excuse me, it's a very busy night with the draft starting.
Chyba William Regal, czyli generalny menadżer Raw, nie jest za bardzo, że tak powiem, ufny w sprawach tego, kto obecnie jest mistrzem Universal i kto rzeczywiście na ten tytuł
Good luck.
Cody, man, I was going to give you a call, but figured we should talk in person.
zasługuje, tym bardziej po ostatnich wydarzeniach w turnieju.
I don't blame you. I know you and Reigns weren't in on it together. He was trying to hurt me, not help you.
I appreciate that.
At the same time, we both know I had you beat when Reigns attacked me from behind.
Is that what we know?
1, 2, 3, 4, 5. And that's when I got up to check on the ref.
I don't need to recap. I was there. And I have the championship to prove it.
You took the crossroads. It was over. Look, you hung tough. Your time will come. But last night, you were done.
Tak, to była strategia? Myślę, że nie.
Maybe so, but that was last night. Tonight's a different story.
<laughs> Different story.
How so?
Dobrze powiedziane.
We'd never fought before. Tonight, I know you.
That works both ways.
No, I mean, I know you. That little panicked freeze you get every time you're under pressure, that worry you're not measuring up to your legacy, that you'll never finish the story. Man, you're not fighting me, you're fighting you.
Jesteśmy ponad presją, ponad czasem.
Wow. Turns out it's going to feel pretty good making you a one-night champion with an asterisk by his name.
Ta pewność siebie naszej postaci rzeczywiście jest tutaj imponująca.
Can you win a title somebody doesn't hand you, Cody?
See out.
No tak, w ostatnim odcinku był finał turnieju Undisputed WWE Universal Championship na SummerSlam. Andy Severide wygrał, no mając mnóstwo szczęścia, ponieważ sędzia doznał szoku podczas walki, został oszołomiony. Wszedł Reigns, były mistrz, który po prostu wolał pójść do Hollywood i zwakował swój tytuł i nie dopuścił do tego, żeby jego odwieczny rywal, tak, Romana Reignsa, zdobył tytuł Universal, więc po prostu wykonał na nim spear, przeciągnął nas, Andy'ego, właśnie na Cody'ego, no i tym samym Reigns przyczynił się do tego, że obecnie jesteśmy mistrzem Universal, no i 2 dni później na Raw bronimy swojego tytułu mistrzowskiego w walce rewanżowej z Codym Rhodesem, ponieważ generalny menadżer Raw, William Regal, nie zgadza się z tym, że jesteśmy tym mistrzem, ale z drugiej strony Nie mieliśmy na to wpływu. My z Romanem nie współpracujemy. Tutaj jest czysty, że tak powiem, przypadek.
The American Nightmare is here.
<laughs> Ale no okej, w porządku.
The son of a son of a plumber looking to continue the Rhodes legacy.
Mieliśmy mnóstwo szczęścia w tych czterech walkach turniejowych. Pokonaliśmy Dominika Mysterio, Brauna Strowmana, Kevina Owensa oraz Cody'ego Rhodesa. No więc w tym momencie amerykański koszmar zmierza do ringu, ale już za niedługo może stać się on naszym koszmarem, jeżeli stracimy swój tytuł mistrzowski. Zobaczymy. Zazwyczaj kariery wyglądały w grach WWE tak, że po prostu jesteśmy najpierw żółtodziobem, dopiero później swoje skrzydła rozwijamy, no i tym samym gdzieś tam przy końcu kariery albo w połowie wygrywamy właśnie najważniejszy tytuł federacji, jak ja to lubię mówić, Polak spełnia marzenia. A teraz od razu w pierwszym, drugim odcinku podczas naszej pierwszej gali mamy możliwość bycia najważniejszym mistrzem w federacji.
It's the brand new, undisputed WWE Universal Champion.
No i nic, ten tytuł tylko Roman Reigns trzymał, zobaczymy, co wydarzy się po WrestleMania 40 w Filadelfii, a na pewno wydarzy się bardzo dużo. Jest to nasza pierwsza wejściówka z tytułem mistrzowskim. Akurat wejścia nie zmieniłem, aczkolwiek zmieni się ono podczas kolejnej gali, dużej gali pay-per-view, żeby wiecie, żeby to tak od razu nie wyglądało, że jestem tutaj super bohaterem, no ale jednak wiecie, jak to wygląda. No i tym samym przede wszystkim zmieniłem moveset mojej postaci, ponieważ no nie mogłem na te podstawowe akcje i ruchy czekać, co mam nadzieję, że w tej walce zobaczymy. Mamy prezentację swojego tytułu, więc zaczynamy. Ciekawe, jak zapowie naszą postać.
Introducing the challenger from Atlanta, Georgia, weighing in at 220 pounds, the American Nightmare, Cody Rhodes.
Na pewno The Superstar. Tak, Cody Rhodes jest z Atlanty. Kolejnym wielkim plusem tej gry jest to, że są nowe zapowiedzi, bardzo, bardzo realistyczne.
And his opponent from Wrocław, Poland, weighing in at 228 pounds, the undisputed WWE Universal Champion,
O, jak ładnie powiedział słowo Wrocław. Teoretycznie, no nie jestem z Wrocławia, ale jednak faktycznie bardzo ładna wypowiedź tutaj. Mieliśmy Warszawę, Wrocław i Oleśnicę do wyboru, ze względu właśnie na pochodzenie postaci, która była w poprzedniej grze, w sumie dwóch poprzednich częściach, czyli oczywiście Baba Tunde.
That's what it's all about, the undisputed WWE Universal Championship.
Pod pseudonimem on tam był Commander Aziz, <clears throat> więc jakby nie było, no ta Oleśnica jako jego hometown city została, no i panie i panowie, od razu mamy obrotowe kopnięcie, no i prezentujemy swoje umiejętności, no i dobijamy Rhodesa, mamy coś udowodnić jemu i Regalowi, ale także światu WWE, no słuchajcie, mamy zwarcie i co teraz?
The WWE Universe knows all about the history, the lineage, everything that goes into the importance of this match. With Roman Reigns back in Hollywood, we can finally settle the WWE Universal Championship controversy once. Rhodes and the Dark Horse jockeying for position here. Stop! Stop the damn match!
What is Miz doing out here?
Co?
I said, stop this unsanctioned match.
Słucham? Jak to?
That's right, unsanctioned.
I'm so sorry to ruin his lordship's plan, but Raw's Royal General Manager William Regal seems to have forgotten something.
What is Miz talking about?
Unsanctioned?
No zacznijmy od tego, co tu w ogóle Miz robi.
Regal forgot that I had the first pick in the draft. So this conspiracy to steal the undisputed WWE Universal Championship for Raw ends tonight.
He's not going to do this in the middle of his huge match, is he?
Bez jaj, naprawdę.
The WWE Universal Champion has been drafted to SmackDown.
Wiedziałem, że będzie draft, ale żeby w takim momencie?
Effective immediately.
Miz can't do this.
He just did, Saxton, and it's brilliant.
Naprawdę? No to skoro jesteśmy na SmackDown, no to nie możemy bronić teraz swojego tytułu.
Come on, get out of the ring and grab your bags. It's time to go to your new home. Cheer up, Rhodes.
<laughs> Wygania nas na SmackDown skubany.
I'm sure Regal will give you another chance at the World Heavyweight Championship.
Aha, czyli teraz tytuł World Heavyweight Championship będzie na
Regal doesn't look happy.
Speak of the devil.
Raw i tam Cody może szukać swojej szansy.
Have a look, Regal. All the I's are dotted and all the T's are crossed.
<laughs> Czyli co, Miz jest generalnym menadżerem SmackDown, tak?
That's what I thought.
A Regal Raw.
Now tell my WWE Universal Champion to get out of that ring and pack his bags.
Na to by wychodziło, chyba że czegoś tu nie rozumiem.
I'm afraid Mr. Mizanin is correct. This rematch is cancelled.
Jednak? Jednak ma rację.
And the undisputed WWE Universal Champion is bound for SmackDown.
Ho, ho, ho!
A huge change to the geography of WWE has just taken place in the middle of this championship match.
Niesamowite! Czyli ta walka się nie odbywa. Tytuł <laughs> należy do nas. Cody Rhodes ponownie nie może dokończyć swojej historii.
Good luck countering that move in the draft, Regal. Miz just told the whole Raw audience, you want excitement?
No co za biedak. Niech nie zapomina, ile inni czekali
You come to SmackDown.
Well, a huge question mark continues to hang over the Dark Horse champion.
na swoje tytuły właśnie świata w WWE. Więc ten i tak ma szczęście, że po rozwaleniu tronu Triple H'a w ogóle wrócił do federacji. No ale co tam? Kasa, kasa, kasa. No nic, panie i panowie, Cody Rhodes zażenowany, my zdziwieni.
The undisputed WWE Universal Champion has arrived at SmackDown.
No i cóż, przybywamy na SmackDown. Scenka ta sama co w 2K22.
Without Regal and Reigns, this guy would be working at the concession stand.
Pewnie w trybie MyRise rok temu też była.
That's more than an exaggeration, Corey.
Ja tam tego trybu nie nagrywałem praktycznie.
He put on a show at SummerSlam, and I, for one, think SmackDown got a steal in the draft.
Tam jeden odcinek z tym The Lock, z tym safe'em nagrałem, ale wiecie, jak to się odbierało.
Yeah, we'll see.
Już naprawdę to było bardzo, bardzo długo po premierze. Teoretycznie nie chciało mi się tego nagrywać. Wtedy byłem zapracowany. Dzisiaj oczywiście teraz, biorąc pod uwagę to, że są 2-3 filmy dziennie, no to pokazuje, że tego czasu mam trochę więcej i tak akurat do wiosny będzie się to ładnie utrzymywać. Później zobaczymy, jakie scenariusze życie napisze, ale myślę, że będziemy dalej nagrywać.
Good to see you too, champ. Come on, what's with the boo-boo face when I'm the one who liberated you from his lordship?
I didn't need liberating. But let's skip the pleasantries. You wanted the WWE Universal Champion on SmackDown. Here I am.
What I wanted is the undisputed WWE Universal Championship. The champion can be anyone who understands what it means to represent the most must-see sports entertainment show on earth. You think you're that guy?
You made the right call.
What I think is that I'm my own man, and the WWE Universe will come along with me or they won't. I'm not doing dog and pony shows for anyone.
To troszeczkę tam do nas nie pasuje.
You might be your own man, but you are playing in my sandbox.
Ciekawe, czy te odpowiedzi mają wpływ na scenariusz.
And you can play big bad counterfeit Stone Cold all you want, but you will quickly realize you're just making your life harder.
I've never been one for the easy way.
Good. That's the perfect attitude for your very first SmackDown main event.
Nie strasz, Miz, nie strasz, bo się zesrasz.
Since you were so ready to face Cody Rhodes on Raw, I can only assume you are ready for Kevin Owens tonight.
Oj, oj, oj! I beat KO again, panie i panowie. <clears throat> Albo wiem, kiedy jestem gotowy. No, najlepiej znamy samego siebie, wiecie, jak to bywa.
I beat KO in the tournament, and I will gladly beat him again.
Ale na SummerSlam w turnieju Owensa pokonaliśmy, więc teraz też to zrobimy.
Excellent. And just a heads up, I might come see your match in person. You know, just an impartial observer to get a closer look at the champion I drafted. Absolutely no other reason at all. See you out there.
Może nam straszyć, nastraszyć oczywiście tutaj Miz, ale nic z tego nie wyjdzie. Przenosimy się na SmackDown bez przedłużania, gdzie w tym momencie już mam nadzieję, że ta walka odbędzie się zgodnie z planem, panie i panowie. Universal Championship is on the line. Kevin Owens kontra Andy Severide. To na niebieskiej tygodniówce, jak sami możemy zauważyć.
Introducing the challenger from Louisville, Quebec, Canada, weighing in at 206.
Pominiemy sobie tą zapowiedź. Wiemy doskonale, że Kevin Owens jest Kanadyjczykiem, Andy jest Polakiem <clears throat> i zaczynamy w tym momencie walkę dwóch niesamowitych, utalentowanych wrestlerów.
The Miz is wasting no time with his new acquisition. We have a WWE Universal Championship match right here, right now on SmackDown.
Panie i panowie, Undisputed WWE Universal Championship.
Small title change here. KO quickly for the cover with the title on the line.
Dobra, walka się zaczęła, Owens ma przewagę, no i zaczynamy.
And there's still plenty of fight left.
No dobra, już wiemy, że potrwa ta walka dłużej niż poprzedni pojedynek, a teraz chyba miało być Springboard Tornado DDT, ale Kevin Owens tylko ze smakiem się obszedł, jeśli chodzi oczywiście o tę akcję.
He's really trying to rush this match. Sent into the corner.
Teraz Severide kontruje i mamy chop prosto w klatkę piersiową i jeszcze jeden, tak, te słynne od Big Show'a, a potem pyk i chop wykonany.
Great thinking to stop Owens. Knife edge chop echoing through the arena. What a chop. Oh, man. Real European uppercut.
Dobra, okej, mamy teraz obić Kevina Owensa, więc to też powoli, powoli robimy.
Tearing down the leg now. And he barely evades.
Wow, i Trouble in Paradise.
Oh, my God, what a kick.
I jeszcze dropkick prosto w kark.
Seated drop kick.
Ten odcinek będzie krótszy, ze względu na to, że dzisiaj wypuszczam, jeżeli nic nie stanie na przeszkodzie, Universe z WWE.
Precarious position for both superstars. Oh, gosh.
Obiecałem wam, że będzie w poniedziałki Raw, w piątki SmackDown i wtedy, kiedy będą te gale pay-per-view typu WrestleMania, no to w tym dniu również będzie WrestleMania, tak?
Back suplex on the apron. Imagine having to continue competing after eating the apron like that. Things didn't look pretty for Owens taking that shot.
No więc wypadałoby obietnicy dotrzymać, no jeżeli byłby jakiś poślizg, no ewentualnie kolejny odcinek w następny dzień bym wypuścił.
He had to be prepared to take some damage tonight. Oh, gets put into the barricade. Oh, he slammed his face right into the barricade. Owens at the mercy of his opponent.
Oczywiście nic się nie stanie, no ale myślę, że akurat również z trybu kariery za niedługo wypuszczę bardzo długi odcinek.
Owens just can't find. Oh, great. Our GM
Godzinny albo nawet dwugodzinny. A to jeszcze się zobaczy. To jeszcze wszystko będzie, że tak powiem, wyjdzie w praniu. Dobra, The Miz interweniuje. Pytanie brzmi, o co tu chodzi? Zaraz, zaraz! Panie i panowie, Owens szybkim pinem zaskakuje nas za pleców, ale przerolowaliśmy go i teraz... Aj, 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 aj. No było blisko, a ciężar ciała stałby się właśnie rywalem Owensa, ale kolejny roll-up! Wow! Panie i panowie, co tu się stało? Co tu się stało? Kevin Owens przegrywa tak szybko tę walkę. Myślałem, że to trochę potrwa dłużej.
Interception by the champion. Talk about a backfire.
Owens miał dostać przesyłkę. Miał dostać przesyłkę w postaci krzesła, ale zatrzymało się one na
Come on, this is unnecessary.
Chair to the gut.
Andym Severide. Spryciarz teraz dobija Kevina Owensa, panie i panowie.
This is an all-out assault.
Chair shot na KO został wykonany.
Our GM Miz was the one who introduced the chair in the first place.
No, pokazujemy w tym momencie wszystkim na zapleczu, wszystkim na widowni i również tym, którzy
Maybe he thought the champ needed to take a seat after a tiresome match. We don't know.
So how do you explain this?
myślą, że na to zasługują. Dlaczego my mamy ten tytuł, ale po co on w tym momencie,
Miz looks like a kid caught with his hand in the cookie jar with that table.
So much for being an impartial observer.
panie i panowie, rozstawił stół?
Run, Miz. Get out of there.
Ale Kevin jest w idealnej pozycji.
Looks like the champion might take advantage of that table Miz set up.
Miała być zasadzka na Andy'ego, a będzie <laughs> zasadzka na Kevina Owensa, panie i panowie.
Another backfire for our GM. He better not go through with this.
Powerbomb! Tak!
And down through the table.
O!
Kevin Owens is absolutely laid out.
Coś ty mi zrobił!
Miz tried to involve himself in this match and managed to hoist himself by his own petard.
<laughs> Jego własną bronią. No takiego obrotu spraw by się nikt nie spodziewał. Tak, tak, Andy, my jesteśmy mistrzem.
The WWE Universal Champion has come to SmackDown, and he's making a statement to Miz, KO, and the entire WWE Universe.
Ładnie, ładne zakończenie SmackDown, panie i panowie. Tego bym się naprawdę nie spodziewał. Fajnie ten tryb wygląda. Kurczę, powiem wam szczerze, żałuję, że nie dokończyłem trybu kariery z 22.
Yeah, well, take a look into Miz's eyes, Cole. That champion's going to regret this.
Wrócimy może sobie kiedyś jeszcze, ale to już dawno. Znaczy to jest bardziej pieśń przyszłości taka dalsza. No Hogan, 1474 dni z tytułem mistrzowskim, to było panowanie, no ale wiecie, no 4, blisko 5 lat. Ach, bardzo długo. Były inne czasy. A poczekajcie, poczekajcie chwilę, co tutaj ma do powiedzenia Roman Reigns. Zadzwoń do mnie, jeżeli będziesz dłużej niż te 30 dni. Jeżeli przebijemy 30-dniowy <laughs> reign z pasem. Okej, no słuchajcie. Teoretycznie Roman Reigns pewnie będzie naszym rywalem i pewnie odwrócimy się od niego w późniejszej fazie naszej kariery, ale teraz póki co niestety nie jestem w stanie tego zrobić. No ale myślę, że to jest tylko kwestia czasu, aż właśnie no, Roman Reigns stanie się naszym rywalem. Niby nam pomógł, niby jemu zawdzięczamy to, że tym mistrzem Universal jesteśmy, ale wiecie, jak to bywa.
What the hell, Miz? Impartial observer?
Fajni zawsze na pierwszym miejscu.
You were passing chairs, setting up I'm surprised you didn't chuck a ladder at me for good measure.
No chyba że byłbym heelem.
Turns out the situation called for a partial observer. It's what's best for the image of the brand.
And that would be Kevin Owens?
Dobra, Miz, nie tłumacz się, wszyscy wiemy, o co ci chodziło.
What does he have that I don't?
KO's exciting, unpredictable. Yeah, he's a little rough around the edges, but Maryse has her stylist working on a makeover, and there's this amazing jacket being tailored. Look, the point is, KO has promised to be The Miz's undisputed WWE Universal Champion, and that's what matters.
Believing a word KO tells you is your first mistake. And more importantly, I've beaten your poster boy. Twice now.
Beating him with a chair. Put him through a table. You mentioned a ladder earlier. Well, let's go there. At Clash at the Castle, you will put the WWE Universal title on the line against KO in a TLC match.
Fine.
Oh my god.
I'm going to walk into that match with my title, and I'll walk out with it too.
No to nieźle rozpoczniemy kolejny odcinek, który będzie już jutro.
No, no, no. You will not walk in with the WWE Universal title because it will be hanging high above the ring, right where it belongs, out of your reach.
TLC match. Out of your reach. To jest w naszym zasięgu. Dobra, panie i panowie, to byłoby na tyle. Słyszymy się w Universe już za niedługo. Kolejny odcinek będzie ekstremalny. Do usłyszenia. Cześć.